Papież Leon podjął decyzję w sprawie dzieci i ich rodzin. Czegoś takiego w Watykanie jeszcze nie było. Watykan wchodzi w nową erę. Po odejściu papieża Franciszka konklawe wybrało nowego następcę święty Piotra. ósmego maja na tron papieski wstąpił amerykański kardynał Robert Francis Prevost, który przyjął imię Leon czternasty. Nowy papież już od pierwszych dni pontyfikatu przyciąga uwagę wiernych i mediów, a jego pierwsze decyzje dotyczące wywołały ogromny odzew. Leon czternasty, nowy papież, nowy rozdział w historii Kościoła. Po ustąpieniu papieża Franciszka Watykan stał się miejscem intensywnych przygotowań do jednego z najważniejszych momentów w dziejach Kościoła – konklawe. ósmego maja świat poznał nowego papieża. Został nim kardynał Robert Francis Prevost z U S A, który obrał imię Leon czternasty. Uroczysta inauguracja pontyfikatu zgromadziła w Rzymie przywódców z całego świata, między innymi prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego, króla Hiszpanii Filipa szóstego z królową Letizią, a także prezydenta Polski Andrzeja Dudę z małżonką. Już od pierwszych wystąpień Leon czternasty pokazał, że chce kontynuować misyjną linię papieża Franciszka, ale także nadać Kościołowi swój własny ton, pełen prostoty, otwartości i przesłań pokoju. Pierwsze decyzje Leona czternastego. Watykan rozszerza prawa pracowników i rodzin. Zaledwie trzy miesiące po wyborze papież zatwierdził reskrypt wprowadzający istotne zmiany w prawach pracowniczych w państwie miasta Watykanu. Dokument podpisany przez prefekta sekretariatu do spraw gospodarki przewiduje między innymi pięć dni płatnego urlopu ojcowskiego z okazji narodzin dziecka, trzy dni płatnego urlopu miesięcznie dla rodziców dzieci z poważną niepełnosprawnością, z możliwością wykorzystania ich łącznie. Przyznanie zasiłków rodzinnych także osobom uznanym przez kolegium lekarskie za całkowicie niezdolne do pracy. Ważny zapis dotyczy zakazu podejmowania innej pracy zarobkowej w czasie korzystania z urlopu opiekuńczego, chyba że otrzyma się specjalną zgodę. Nowe regulacje obejmą również starsze dzieci i studentów. Reskrypt precyzuje, że zasiłki rodzinne przysługują rodzinom z dziećmi prawowitymi, uznanymi lub zrównanymi w prawach, które ukończyły osiemnaście lat.
W przypadku uczniów szkół średnich świadczenia można otrzymywać do dwudziestego roku życia, a dla studentów nawet do dwudziestego szóstego roku życia, o ile nauka jest udokumentowana zaświadczeniem z uczelni. Nowe przepisy uznano za jeden z najbardziej postępowych kroków w polityce socjalnej Watykanu w ostatnich latach. Zdaniem watykańskich obserwatorów Leon czternasty już na starcie swojego pontyfikatu daje jasny sygnał. Jego priorytetem jest troska o rodziny, sprawiedliwość społeczną i dostosowanie struktur Kościoła do realnych potrzeb ludzi.